Witajcie kochani. Taki ciekawy temat, którego myślę, że jeszcze nie poruszałem, ale chodzi o to, żeby tak podzielić się pewnym widzeniem pewnych spraw związanych właśnie z takim zajęciem jak hejtowanie, z takim zajęciem jak dezinformowaniem, czy inaczej mówiąc informowaniem w sposób zamierzonym tak, że się wprowadza kogoś w błąd, czy wprowadza się kogoś w fałszywe postrzeganie sytuacji, czy prawdziwe pozornie postrzeganie sytuacji, czegoś. Jak sami widzicie, wokół nas jest, można powiedzieć, niezła zabawa, inni to nazywają wojną, ale niezły teatr, prześciganie się w tym, by być najbardziej tak zwanym wiarygodnym źródłem informacji. I są różnego rodzaju media, które nam podają różnego rodzaju rzeczy. Myślę, że nie trzeba już mówić o tym, jak można zmanipulować obraz, głos, dźwięk, wideo i z tego stworzyć nie wiadomo co, bo obraz to jedno, dźwięk to jedno, a doczepiona do tego informacja, historia to już może być całkowicie inny kosmos. I to jest takie fajne zobaczyć, że poprzez różnego rodzaju podawane informacje w odpowiedni sposób można wpłynąć na nasze przekonania, na nasze postrzeganie sytuacji. To tak jak z tymi lasami w Amazonii, tak samo jak z tymi różnymi zwolennikami, przeciwnikami płaskiej ziemi. No, słuchajcie, tematów jest masę, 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 masę i tutaj e, <laughs> nawet nie chcę e, wnikać w szczegóły jakichś, jakichś tematów. Ale chodzi mi o to, że przychodzą do nas różnego rodzaju informacje, które mają na celu wywołać jakąś reakcję. I w związku z tym, że one są podbijane też przez przeciwników i zwolenników, i to tak tańczy. A my jesteśmy zachęcani do tego, żebyśmy mądrze wybierali i odkrywali swoją prawdę swoją, tak zwaną, która tak naprawdę przychodzi z zewnątrz i Można powiedzieć, w boju logiczności, w boju różnych argumentów, w boju emocjonalnych przekonywań nas, czy poruszających nasze serce, to tak zwane nie serce, ale to się mówi o tym, że to jest serce takie emocjonalne, to tak przekonuje się nas do jakiegoś skupienia uwagi i do karmienia jakiejś idei energetycznej. Energetyczne dokarmienie. Może zamieszane to jest, pomieszane, ale tak właśnie potrzebuję się tym podzielić. I teraz jest ważna sprawa w tym wszystkim dla mnie, by też powiedzieć o tym, że tak samo jest jak wśród istot fizycznych, tych, które są ubrane w ciała fizyczne, to te istoty, które są w ciałach niefizycznych, robią to samo. Są różnego rodzaju gangi, nie gangi, biura dezinformowania, informowania, hejtu i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Tak mówiąc w języku yy, ziemian. I teraz wyobraźcie sobie, że w takim biurze yy, istot niefizycznych, które mają informować, czy budzić ten taniec dualny yy, poprzez to, że są zwolennicy i przeciwnicy, a przez to skupiać uwagę, to taka istota niefizyczna o, o wiele ciekawiej może różne rzeczy wykonać, dlatego że jak się objawi jakiejś fizycznej, to ta fizyczna po prostu będzie od razu uważała to, że to już jest wow, wielka prawda. Potem jeszcze kilku innym fizycznym osobom się objawią jakieś inne e, źródła, channelingi z niefizycznych źródeł, które się pokryją. To już jak jest kilka źródeł mówiących to samo, to jest na pewno prawda. <laughs> I z różnych stron Ziemi pojawi się e, jakaś informacja. No i to, to już na pewno jest prawda. Jest tak i tak w kosmosie. Chcę tylko zwrócić uwagę waszą, że tak my się bawimy tu na Ziemi, wśród ludzi fizycznych, w różne informowa- informacje, wojny informacyjne, dezinformacyjne i tak dalej, to tak samo się bawią. <laughs> To jest tylko odbicie. I, i znowu w tym wszystkim nagle się pojawi właśnie, no kurczę, ale to, to gdzie ja jestem? Jak znaleźć tą właściwą drogę? No. I znowu odpowiedź jest bardzo prosta. Droga jest tylko w tu i teraz. W tym wewnętrznym naszym rozpoznaniu swojego wiatru, swojego światła, rozświetlenia, uświadomienia. Uświadomienia w tym dostrzeżeniu tego teatru zwolenników i przeciwników, tych dobrych i złych, tych, którzy tańczą właśnie w taki sposób dualny, w sposób taki wahadłowy. A to taka refleksja.
Żeby na wszystko gdzieś tam móc spojrzeć z takiej perspektywy przestrzeni swojego serca, nie oceniając i nie będąc tym podtrzymującym tą grę, tym karmiącym swój dualny umysł takimi treściami, które właśnie <laughs> tak wierzymy, że są prawdziwe i w ten sposób właśnie one są. Bo to jest szok, kiedy odkryjemy, że to, jak my postrzegamy życie, to to jest tak naprawdę elementem podtrzymującym taką prawdę. Tak to życie podtrzymujemy swoją uwagę. No może dobra, trochę taki namieszany, zmieszany, dziwny temat, ale jakoś tak potrzebował się wyrazić w ten sposób. E, mógłbym wchodzić w szczegóły, ale, ale po co? To są nie moje ekscytacje jakieś tam wielkie. Tylko żeby gdzieś tam może w tej świadomości dostrzec, że takie mechanizmy istnieją. Trzymajcie się, hejka.